Ja pierdolę, to jest banda anima... Kurwa. Yo, siemano, tu Kooziol. To jest kolejny film na moim kanale. Dzisiaj znowu Apex Legends, słuchajcie. I tyle w sumie słowem wstępu. Tak, gram znowu w Apexa, będę grał dalej rankedy. I zobaczymy, jak dzisiaj mi pójdzie. Oczywiście znowu na początku zapraszam was do obserwowania mnie na Twitchu. Twitch TV xKozioł. Możecie też wbijać na mojego Instagrama, na którego w sumie na razie nic nie wstawiam, czasami tylko muzykę wrzucam jakąś na story. No i nie mógłbym <laughs> zapomnieć oczywiście o Discordzie Amigos Gang Official, do którego link będziecie mieli w opisie tego filmu. Jak widzicie, gramy we dwóch na składy, ale powiem wam, że nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Będzie więcej luta dla nas, bo i tak prawdopodobnie trzeci typ to jakiś żenującej próby delikwent. Evo sety się ulepszają, no to pewnie, no to jest oczywiście, że to jest lepsze. Czyli jak się pimpujesz dużo, to masz coraz lepszy set, nie no świetnie. Dobra, reporta powinienem dostać. Proszę włączyć Apex Legends i mnie zgłosić za opierdalanie kiełbasy. Dobra, nieważne. Zobaczcie! Amigos Gang, dziwko, you know how we rockin'. Ja pierdolę! Sit your ass down, boy! Aha. O kurwa mać. Nie, no Ewo mi zabrał! Kurwa, ciężko na nie pracowałem, frajerze denty, oddawaj te kurwa itemy! Chciałem powiedzieć, że ten film jest dedykacją dla tych, którzy myślą sobie, a tylko drzeć mordę potrafi, nic nie umie grać, ale w sumie no, nie umiem grać. Jeśli ktoś tak myśli, to ma rację. No kto normalny spada kurwa za mapę? W ogóle ta kamera. Sit your ass down, boy. Nie umiem strzelać, ale... Pierdolony Gibraltar! Nienawidzę tej postaci! Ta postać jest dla takich kurwa nieudaczników życiowych. Przysięgam, ludzie, którzy grają Gibraltarem, są niepewni skurwysyni. Nie wiem kurwa, kto może grać tym kurwa zjebanym herosem, nie? Z takich pędzli pierdolonych stanie sobie odpali kurwa celowanie shieldzika i aha, ale jestem kurwa dobry! Ale jestem zajebistym graczem Apex Legends, kurwa! Mam shielda na 130 HP. Ktoś powie w głowę strzelaj. W głowę strzelaj? Jak ja mam strzelać w głowę na 30 kurwa FPS-ach na 150 kurwa metrów? Gdzie kurwa to ta gra w Full HD chyba nawet nie jest. Naprawdę zapowiadał się świetny meczyk, ale ja nie mogę kurwa na Gibraltarów grać. Ten exosuit to jest petarda, zobaczcie ile on ma shielda. A oczywiście nie jestem taką świnią jak ci z poprzedniego odcinka i nie będę spamował mu pingami din din din, podnieś mnie din din din. Trzymam fason, tak jak wy powinniście trzymać fason na Amigos Gang Discord. Tacy ludzie mnie robią w tej grze, bo tacy ludzie grają Gibraltarami. On jest wolny, to jest trochę minus tej postaci. Ale sobie kurwa wstanę.
Piwko otworzę, kurwa, z puchy pierdolonego czarnego jakiegoś denara złotego i będę sobie napierdalał ze Spitfire'a. Jeszcze jak to by był stary Spitfire, który miał miliard ammo w magazynku, to bym sobie stał i sobie strzelał ratatatata i kasował całą, kurwa, drużynę jeszcze z exosuitem. Wyobrażacie sobie połączenie maksymalnego exosuita i, kurwa, tego pierdolonego Gibraltara? No nie do zabicia jest to. Nie wiem, gość mógł mnie zrespić generalnie, naprawdę. Gdyby nie poświęcił 24 minut na lutowanie jakichś śmieciowych, kurwa, itemów, gdzie ma full backpack, kurwa, rzeczy, to by mnie zdążył podnieść. Jak ja bym grał na takich nobów! Kurwa, no wyobrażacie sobie, jak ja bym wparował na takiego gościa z połączeniem Spitfire Mastiff i spadali z Wersalek. Co on wyrabia? Co on wyczynia? Najgorsze jest to, że on podniósł mój baner i nie mogę wyjść z tej gry, muszę patrzeć na to. Ci goście to są anima... Typ se stoi z dzidy napierdala, oni se wyjebane mają w niego. No co, oni ślepy kurwa są? Było oczywiście nawiązanie do sławnego już Rage'u przy którego wy nie mieliście okazji zobaczyć, bo jest na niepublicznym. Także tylko dla wtajemniczonych. Co on robi? Co on odjebał ten typ? Widzieliście to? Ja pierdolę! To jest banda animali! Jestem w zoo? Gość pobiegł do skrzynki! Gratuluję, drugie miejsce. Zasłużyliśmy na to. The Big Czeloski, kurwa, noja, jakaś łysa. Nie no, że listonosz to jeszcze z błędem. To jest drugi Gibraltar w teamie! Dobrze, że on Bloodhounda nie piknął, bo gdyby on piknął Bloodhounda, to by był GG luz, kurwa, byśmy wychodzili z tej gry. Stand and run, to on wygląda na takiego tryharda, nie? Jakby patrzysz na nick, mówisz, coś takiego, jakiś Shady Rusher, wiecie, o co chodzi. No spierdoliło się coś, to nie byli przeciwnicy. Plecy mam. Plecy mam, pod schodami siedział! <gasps> Nie! Typ skutasił pod schodami, kurwa! To kurwa kampi w śmieciach pod schodami w Apexie, no ludzie! Słyszysz, typie, kurwa, lewo, za tobą. Co on robi? Że on mógł go rozpierdolić, miał high ground. No i on cofnął, gdzie tamten ziomek podjechał i on teraz leży. I bardzo dobrze, bo to co typie od... No i teraz będzie pingował. <laughs> On będzie jeszcze pingował! Plecy masz, typie. Spierdalaj. Kurwa. Hello. Let's get it, broski. Amigos Gang, dziwko, you know how rockin'. Sit your ass down, boy. Tamtą grę też bym wygrał, także było dwa win streaka, you are the champion. Easy. To była prosta gra. To była bardzo prosta gra. Gdyby nie ten typ, kurwa, pod schodami, byśmy to wygrali bez dętki, a tak wygraliśmy z moją dętką, ale to nie ma znaczenia. Dobra, mamy jakiegoś wycierucha na Pathfinderze, już to widać po niku. Dobra, mam prowlera, elo. Dawaj, gdzie oni są? Gdzie jesteście? Halo! Wyłaźcie! No dobra, moi teammateci zostali, kurwa, w środku. No ja wiem, jakbym kurwa nie spierdolił hita.
Ja wiem, typ go nie potrafił dobić, a taka dewina? Co to za kurwa język jest w ogóle? W jakim on języku ten Bloodhound mówi, tak by the way? Jakiś taka dewina? Pierdoli jak Hugo najebany na TS-ie, nie? Nie, pierdolę, amo mi się skończyło. Leżysz? Co? Kurwa, ty jakiś potwór jest! No typie! Gdzie on jest ten typ, no? Mówiłem wam, że to jest jakiś opierdolony nob, kurwa, nieskończony. Sauturelle przejebał nam to. Tyle wam powiem. Patrzcie, on lutuje. Typ lutuje, nie? Powiedzieć, że gość jest nienormalny, to jakbym chciał obrazić nienormalne osoby. Przysięgam wam. O, patrzcie, on mnie podniesie, ale... I to słychać, że on mnie podnosi. Kurwa! Dobił mnie! No i się wyjebie ten Sautorelle. Dobrze. Widzieliście tego typa? Powiem wam tak. Wypierdoliłem jednego, dobiłem go. Próbuję podnieść mojego typa. A co robi ten Pathfinder, o którym powiedziałem, że będzie obsranym nobem? Nie wiem. On jak kurwa Mike Wazowski z tego mema tak sobie siedzi przed konsolą. I nie wie, co się kurwa dzieje w ogóle dookoła niego. On nie wiedział, co się dzieje. Naprawdę, ja nie wymagam wiele. Ja nie wymagam nic od tych ludzi. Ja wymagam jedynie tego, że jak ja podnoszę typa, albo nie, ja lepiej, niech oni się podnoszą, ja będę strzelać. Jak kurwa mają problem ze strzelaniem, pacyfiści pierdoleni. A typ nie podnosił, nie strzelał nic. On mógł tego typa bez problemu skasować. On by go skasował grając tylko lewym analogiem, kurwa. On by go skasował celując, kurwa, X-em, kwadratem, kółkiem, kurwa, krzyżykiem. Trójkątem znaczy. To nie było skomplikowane, żeby typa skasować, który mnie pruje. Ta gra jest, kurwa, fantastyczna, że typ mnie body blokuje. Nie wiem. Zaczynamy grać, jest nas trzech. Okazuje się, że po 2 minutach jest nas dwóch i jeden typ leży. Co to kurwa ma znaczyć, nie? Naprawdę wysiadam w tej grze, kurwa, no! Jeszcze ktoś mi pisze, kurwa. Powiem wam tak, gry kurwa tego typu drużynowe nie mają kurwa najmniejszego sensu w Europie. Wiecie dlaczego? Bo jeśli podłączę tą pierdoloną słuchawkę od PlayStation albo te słuchawki, to wiecie co? Ja powiedzmy mówię po polsku i po angielsku. Dołączy mnie do typa z Francji i z Turcji, albo z Rosji, albo kurwa nie wiem skąd, z Hiszpanii. I rozumiecie to? Tu jest tak dużo języków, że to nie ma kurwa prawa działać. W Stanach może to kurwa jakoś działa, bo większość ludzi mówi po angielsku. Tu nie. Nie każdy zna płynnie język angielski, rozumiecie? Więc ciężej jest się kurwa komunikować. A ci idioci z Respawna forsują mnie do komunikowania się z takimi wycieruchami. No ja pierdolę, no. Graj kurwa z znajomymi. A co jak ktoś nie ma kurwa znajomych, jest zjebem na przykład. Albo nie wiem, nie lubi grać ze znajomymi, albo jego znajomi nie grają w takie chujowe gry jak Apex Legends, to co? No to jest w dupie. Przysięgam, że wziąłbym Chruścinę, Akudamę kurwa, czy Dementisa, z którym kiedyś grałem, czy kogokolwiek kurwa z mojego Discorda i byśmy tak napierdalali tych gości w czerep. Ciekawe, czy ten Charge Rifle jest dalej taki dobry. Pamiętam, że w trzecim sezonie był bangerem totalnym. I'm down, no, amigos, kurwa, pomóżcie mi, bo się wyjebałem.
Powiem wam tak, nie wiem, ta broń jest pomyłką, nie? Mhm. Nie dałem rady, nie. Ten typ, zobaczcie, gdzie on biegnie, widzicie? On się wycofał. On done. Zobacz, on dopiero teraz Jump Tower używa, gdzie był pierwszy przy Jump Towerze i słyszał, że się ludzie strzelają. Gdybym zagrał z drużyną, to by nie było takiego problemu. Ale wiecie co? Pierdolę takie drużyny. No zobaczcie, gość z pięści napierdala w powietrze. Ja powiem tak, na chwilę obecną mam dosyć tej gry. Może sobie pogram później, może zbiorę skład do tej gry, kurwa. Na PlayStation 4 oczywiście, bo ja na PC nie gram w to gówno. I pokażę, kurwa, jak się w to napierdala, nie? Dobra, to tyle, dzięki wszystkim za oglądanie, zapraszam do komentowania, oceniania, subskrybowania na kolejne filmy i na poprzednie, jeśli poprzednich nie widzieliście. Zapraszam na mojego Twitcha, Discorda i Instagrama. Już niedługo stream, naprawdę niedługo, także stay tuned, stay tuna, amigos gang, you know how we rockin', let's get it, broski. Oh!